Witam Państwa. Dzisiaj pomówimy sobie o rozstawianiu wież na szachownicy. Zadanie jest następujące. Ile jest możliwych rozstawień K nieatakujących się wież na tej szachownicy? Jest to standardowa szachownica 8x8. I co to znaczy, że będziemy rozstawiać nieatakujące się wieże? To oznacza, że w żadnym wierszu ani w żadnej kolumnie nie może stać więcej niż jedna wieża. Ja nie mam niestety wież, ale kończyłem informatykę, więc mam kokosy. Pierwszy kokos, drugi kokos, trzeci kokos, czwarty kokos. Teraz te wieże, te kokosy, te wieże, ja będę nazywał to wieżami. Te wieże nie atakują siebie, w każdej kolumnie jest maksymalnie jedna wieża, w każdym wierszu jest maksymalnie jedna wieża. Na przykład w tej sytuacji, no teraz widzimy, że są dwie, no i te wieże się teraz nawzajem atakują. No dobrze, no to odpowiedzmy sobie na pytanie, ile jest możliwych rozstawień tych K nieatakujących się wież? U nas to K to jest po prostu 4. No to jak można zrobić to zadanie? Weźmy sobie, najpierw się zajmijmy przypadkiem, kiedy mamy 8 wież. 8 możliwych wież. Co wtedy możemy zrobić? Wtedy możemy to zadanie zrobić w następujący sposób. No w każdym wierszu i w każdej kolumnie musi być jedna wieża w takim razie, bo mamy rozstawić ich 8. To możemy zrobić tak, że dla pierwszą wieżę wybieramy, na którym miejscu spośród tych 8 w tej kolumnie będzie. Potem bierzemy drugą wieżę i dla niej już nie możemy jej postawić w tym wierszu, ale możemy postawić na 7 pozostałych miejscach. Bierzemy kolejną wieżę, się obracają, bierzemy kolejną wieżę w kolejnym wierszu i ją ustawiamy na 6 możliwych sposobów, ponieważ już dwa wiersze mamy wykreślone. Czyli dla k równego 8, dla naszej planszy, mamy po prostu 8 silnia. W każdym wierszu, w każdej kolumnie musi być wieża. Po kolei idziemy od lewej do prawej i stawiamy w kolejnych kolumnach te wieże. No dobrze, a co z mniejszymi k? Jak możemy zrobić to zadanie? To zadanie możemy zrobić w następujący sposób, że wybierzemy sobie najpierw, w których wierszach i w których kolumnach stoją te wieże. W naszym wypadku k jest równe 4, więc wybieramy sobie 4 wiersze. Załóżmy, że będziemy mieć tu wieżę, tu wieżę, tu wieżę i tu wieżę. Wybraliśmy 4 wiersze oraz wybierzemy sobie 4 kolumny. Niech będzie ta, niech będzie ta, niech będzie ta i ta. Ok, co teraz się stało?
Wiemy teraz, że wszystkie te cztery wieże będą stały w tych wierszach i w tych kolumnach. Czyli jak możemy na to patrzeć? Możemy na to patrzeć, że w tym momencie dostaliśmy zatem taką mniejszą trochę planszę, która będzie miała tylko te pola, które znajdują się w tych wyróżnionych wierszach i wyróżnionych kolumnach. Czyli będzie miała dokładnie te pola. No i trochę akurat plaster, ale tutaj to pole też wchodzi w grę. Czyli dostajemy taką podplanszę 4x4, na której stawiamy 4 wieże. A w jaki sposób postawić 4, ile jest rozstawień czterech wież na planszy 4x4? Oczywiście jest ich 4 silnia, ponieważ wybieramy najpierw, gdzie postawimy pierwszy kokos, potem wybieramy, gdzie postawimy drugi kokos, potem wybieramy, gdzie postawimy trzeci kokos, no i na końcu wybieramy, gdzie postawimy czwarty kokos. No dobrze, czyli w ogólności nasza odpowiedź jest następująca. Spośród 8, podkreślę, że to odpowiedź. Spośród 8 kolumn wybieramy 4, gdzie postawimy nasze wieże. Spośród 8 wierszy wybieramy 4, gdzie postawimy nasze wieże, a następnie układamy je na tej planszy na 4 silnia sposobów. Czyli to jest wybór kolumn, to jest wybór wierszy, a to są końcowe ustawienia wież na planszy 4x4. Miałem dać to ogólną odpowiedź, a w końcu napisałem dla k równego 4, ale na szczęście 4 wygląda prawie tak jak k, więc pozwolę sobie tutaj poprawić. Tutaj wówczas wyjdzie k, tu wyjdzie k i tu wyjdzie k. I tu mamy teraz planszę k na k. No dobrze, to była pierwsza plansza, którą rozważymy. Rozważymy jeszcze drugą planszę, która jest znacznie ciekawsza. Przesunę tutaj pana pirata, może pan skakiwać znowu. No dobrze, zadanie jest takie, ile jest możliwych rozstawień K nie atakujących się wież na tej szachownicy. Ta szachownica jest taka, jakby tą starą szachownicę przybiegł pies i odgryzł tak połowę, trochę większą połowę, bo nie mamy tej przekątnej. Nie mamy przekątnej. Mamy tutaj 7 kolumn i 7 wierszy. No dobrze.
No i ja tutaj trochę tak niestandardowo zacznę od odpowiedzi. Otóż odpowiedź na to zadanie jest następująca. Mamy n plus 1, n plus 1 minus k, liczba Stirlinga drugiego rodzaju. Co to w ogóle znaczy? O liczbach Stirlinga już kiedyś opowiadałem. To oznacza zatem, że jest to, może tu napiszę, liczba podziałów zbioru. No ja tutaj trochę sobie ułatwię i powiem, że od razu doprecyzuję ten zbiór. To będzie zbiór od 0 do n na n plus 1 minus k części. Dobrze, te części małe są nierozróżnialne i niepuste. No tak, i to jest nasza odpowiedź. Aha, n tutaj ja powiedziałem, bo to jest takie ogólne zadanie. N to jest po prostu liczba tych kolumn, więc ja pozwolę sobie może tutaj zaznaczę jakoś. W naszym wypadku n jest równe 7, czyli po prostu nasza odpowiedź to jest 8 po 8 minus k, liczba Stirlinga drugiego rodzaju. No dobrze. I to zadanie jest ciekawe, bo w ogóle na pierwszy rzut oka w ogóle nie widać, czemu coś takiego miałoby wyjść. Czemu rozstawień wież jest tyle, co podziałów zbioru. No ale mam nadzieję, że Państwa przekonam, że to ma sens. Weźmy sobie jakiś przykładowy podział, który tutaj zliczamy po prawej stronie. Na przykład dobrym podziałem, który liczymy, jest podział, w którym 0, 2, 3 i 4 są w jednej części, 1 i 5 są w drugiej części, a 6 i 7 są w trzeciej części. Czyli wziąłem sobie dowolny podział tutaj z tej prawej strony. W tym wypadku wychodzi mi, że skoro mam 8 elementów, to podzieliłem na 3 części, co oznacza, że k jest w tym wypadku naszym 5. To jest jeden z możliwych podziałów dla k równego 5.
No i to, co my sobie zrobimy, to my najpierw powiemy coś takiego, że ten podział można sobie zakodować jako takie pary. Jakie pary? Weźmy sobie ten podział. No możemy oczywiście go wypisać, to jest jeden sposób określenia tego podziału, ale my opiszemy go w inny sposób. Opiszemy go sobie jako takie pary. Powiemy, że 0 jest w tym samym zbiorze co 2. Powiemy też, że 2 jest w tym samym zbiorze co 3. Powiemy, że 3 jest w tym samym zbiorze co 4. I teraz już, jeżeli powiemy, że 0 jest 2, 2 z 3, z 3 z 4, to już wiemy, że 0, 2, 3 i 4 są w jednym zbiorze. Czyli opisaliśmy sobie pierwszy nasz zbiór. Drugi wystarczy powiedzieć, że jedynka jest z piątką. Trzeci wystarczy powiedzieć, że szóstka jest z siódemką. Czyli teraz to, co zrobiłem, to opisałem sobie ten podział za pomocą par. I teraz tych par akurat jest 5. Akurat jest tyle, co to K. Zobaczymy, czy to przypadek. Przypadek nie sądzę, ale no, zobaczymy. Co tutaj się dzieje? Te pary ten podział opisaliśmy za pomocą par. I co o tych parach możemy powiedzieć? Może jeszcze zanim powiemy coś o parach, to szybka ilustracja. Załóżmy, że mamy sobie, tutaj mamy te 8 elementów w sumie, więc rozrysujmy sobie je na takim grafie. Oj, nie wiem, czy to widać. Nie widać, no to troszkę przesunę te kropki. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mamy sobie te 7 elementów. No i my mamy takie pary, czyli mówimy, że teraz 0 jest dwójką. Narysuję skierowane. Dwójka jest trójką, trójka jest czwórką. Teraz jedynka jest z piątką, a szóstka jest z siódemką. No to jest tylko graficzny zapis tego, co tu miałem, tych par. Ale tu bardzo ładnie widać, które elementy są ze sobą, czyli po prostu elementy, które są ze sobą, to są elementy, pomiędzy którymi istnieje po prostu ścieżka w tym grafie, który sobie tutaj rozrysowałem, tak? Czyli 0, 2, 3, 4 są w jednym zbiorze, 1, 5 są w drugim zbiorze, 6, 7 są w trzecim zbiorze.
No dobrze, zakodowaliśmy sobie dowolny podział jako takie pary, ale robiliśmy to w bardzo systematyczny sposób. Braliśmy po kolei te zbiory i w każdym zbiorze porządkowaliśmy elementy od najmniejszego do największego. I teraz tworzyliśmy te pary, biorąc kolejne elementy, kolejne pary w tym porządku. No i teraz co o tych parach możemy powiedzieć? Zmapowaliśmy sobie ten podział jako na zbiór par. I co o tych parach możemy powiedzieć? Zbiór par i j. Te pary będziemy oznaczać i j. Co o tych parach możemy powiedzieć? Pierwsza rzecz, jaką możemy powiedzieć o tych parach, to, że w każdej parze i jest mniejsze od j. W taki sposób to tworzyliśmy, że za każdym razem mniejszy element jest na pierwszym miejscu, a większy element jest na drugim miejscu. Drugą rzecz, jaką możemy powiedzieć, to, że i, dany element i występuje w maksymalnie jednej parze na pierwszej pozycji. Czemu tak jest? No dlatego, że w taki sposób dokładnie tworzyliśmy te pary, tak? My mamy ten element i my się przesuwamy się w prawo, tworząc te pary i jak stworzymy parę, w którym ten element jest na pierwszym miejscu, to już więcej takich par nie stworzymy. Czyli możemy powiedzieć, że istnieje dokładnie jedna, ja to zapiszę tak tu skrótowo, para postaci i coś. Możemy powiedzieć jeszcze więcej. Istnieje dokładnie jedna para postaci coś i dla każdego i. Czemu? No dlatego, bo jak stworzyliśmy już parę, w którym to i jest na drugiej pozycji, no to wówczas przechodzimy i teraz ewentualnie będziemy tworzyć kolejne pary, w których on jest na pierwszej pozycji, ale już nigdy nie pojawi się na drugiej pozycji. To wiemy. No i ostatnia rzecz jeszcze, ile tych par jest? Popatrzmy sobie. Ja napiszę par jest k, par jest k. I teraz, czemu tych par jest k? Popatrzmy sobie, rozważamy podziały n plus 1 elementów na n plus 1 minus k zbiorów. I teraz weźmy sobie najpierw k równe 0. Czyli jak nie mamy żadnej pary, to dzielimy n plus 1 elementów na n plus 1 zbiorów. Każdy element jest oczywiście sam. I bardzo ładnie to widać to na tym grafie. Jeżeli nie mam żadnej krawędzi, po prostu każdy element jest sam w swojej części grafu. Dodajemy krawędź i teraz powodujemy, że dwie części grafu, które były osobno, teraz są razem. Czyli łączymy dwie części w jedną część. Czyli jak dodamy sobie k krawędzi, pierwsza krawędź, druga, trzecia, czwarta, piąta, no to w takim razie zmniejszymy liczbę części o 5, o k.
No dobrze, czyli rzeczywiście do zakodowania podziału n plus 1 elementów na n plus 1 minus k części potrzebujemy k par. No dobra. No i teraz cały czas opowiadałem Państwu, czemu liczba podziałów tego zbioru z tymi parametrami odpowiada liczbie zbiorów możliwych par. Cały czas tylko to opowiadałem, ale to są zajęcia o rozstawianiu wież. Nic nie powiedziałem o wieżach. No ale teraz powiem. Powiem, jak rozstawienie wież na szachownicy możemy zmapować na zbiór par. I ta część jest sporo prostsza. Ponumerujmy sobie tą szachownicę w taki trochę nietypowy sposób. Kolumny numerujemy od 0 do 6, a wiersze ponumerujemy od 1 do 7, ale od góry. No dobrze. I teraz popatrzmy na dowolne rozstawienie wież. Dowolne rozstawienie wież na tej szachownicy. Ja nie zrobię takiego zupełnie dowolnego. Rozstawię 5 wież. Powiedziałem, że K jest 5, rozważamy tutaj na tym przykładzie, więc rozstawię 5 wież. Uważny widz może zauważyć, że rozstawiłem te wieże dokładnie na tych polach, które tutaj miałem wypisane. 0, 2, 2, 3, 3, 4, 1, 5, 6, 7. No dobrze, ale popatrzmy na, to jest, niech to będzie jakieś dowolne rozstawienie tych wież na tej szachownicy. Co o dowolnym rozstawieniu wież na tej szachownicy możemy powiedzieć? Stawiamy na tych polach tutaj, więc tutaj zakładam, że to jest pole I, J. I teraz to, co możemy powiedzieć, to to, że na pewno I jest mniejsze niż J. Czemu tak jest? Dlatego, bo tak jest skonstruowana ta plansza. W wierszu 0 mam tylko liczby od 1 do 7. W wierszu 1 mam liczby od 2 do 7. W wierszu 2, w kolumnie 2, przepraszam, cały czas mówię wierszu, ale w kolumnie 2 mam liczby od 3 do 7. Czyli jak postawię wieżę w kolumnie 2, to będzie na pewno w wierszu o numerze większym niż ta wieża. Czyli rzeczywiście jak wezmę sobie te rozstawienie wież, to popatrzę na te pola, to pierwsza współrzędna będzie mniejsza niż druga współrzędna, tak? Czyli numer kolumny będzie mniejszy niż numer wiersza. To jest pierwsza rzecz.
Druga rzecz, no stawiam sobie K wież, więc oczywiście dostanę K par, które opisują współrzędne na tej planszy. To jest druga rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że stawiam nieatakujące się wieże. A zatem w każdej kolumnie będę miał tylko jedną wieżę, maksymalnie jedną wieżę, a zatem dostanę pary, które będą się różniły na pierwszej pozycji. Te wieże wyznaczają mi pary, które się różnią na pierwszej pozycji. No i w końcu w każdym wierszu także może być maksymalnie jedna wieża. To znaczy, że te pary, które dostanę, będą się różniły będą się różniły na drugiej pozycji. To, co tutaj rozstawienie tych wież, które tutaj narysowałem, to są pary 0, 2 przy tej mojej dziwnej numeracji, 1, 5, 2, 3, 3, 4, no i 6, 7. Czyli mam sobie tych K wież i no tak jak powiedziałem, I jest mniejsze od J w każdej tej parze, par jest K, bo K wież stawiam. Na pierwszej pozycji, jak popatrzymy po pierwszych pozycjach, to one się nie, pierwszych pozycjach w tych parach to one się nie powtarzają, no bo wieże się nie mogą atakować i po drugich popatrzymy też nie mogą się atakować. No dobrze, czyli co pokazaliśmy? Pokazaliśmy, że liczba rozstawień wież na tej szachownicy jest równa liczbie takich par oraz pokazaliśmy, że liczba możliwych podziałów tego zbioru od 0 do n jest równa liczbie takich par. Może jeszcze wypadałoby także powiedzieć drugą stronę, ale łatwo w sensie, że na razie mówiliśmy, jak zmapować ustawienia wież na pary, no ale oczywiście ta operacja jest odwracalna. Jak weźmiemy sobie dowolne takie pary, no to teraz z powodu tego, jak ta plansza jest skonstruowana, jeżeli będziemy mieć parę, powiedzmy, nie wiem, 2, 6, no to wiemy, że takie pole istnieje na tej planszy, ponieważ mamy wszystkie pola większe od 2 w tej planszy. Tak. I jak weźmiemy sobie dowolne pary, które będą spełniać te warunki, no to widzimy, że dostaniemy rozstawienie K wież na tej planszy. No dobrze, i na tym kończę dzisiejszy filmik.